Każdy człowiek, choć z wyglądu podobny do innych, nosi w sobie jakąś rzadką cechę, która sprawia, że jest on wyjątkowy. Wiele kultur twierdziło, że największym źródłem informacji, nie tylko o naszym charakterze, ale i losie, są dłonie, na których mamy wyrysowane nasze przeznaczenie, a także wielką opowieść, w której głównym bohaterem jesteśmy my sami. Jedni oczywiście mają być przeznaczeni do większych rzeczy, a inni do mniejszych. Wskazówką co do naszej ważności dla świata ma być wyrysowany na środku dłoni X. Naukowcy ze ST University w Rosji twierdzą, że osoby ze znakiem X na dłoni mają bardzo dynamiczne życie, a ich charakter nie ma nic wspólnego z nieśmiałością. Przeciwnie, są silni i odważni, co jest wyznacznikiem, że mogą dokonać w życiu rzeczy wielkich, a być może nawet zmienić nasz świat na lepsze. A wy co sądzicie o badaniach naukowców? Też macie wyrysowane na dłoni X i wykazujecie cechy siły i niezależności? Zachęcamy do lajkowania filmiku i subskrybowania naszego kanału.